Szczególnie latem nie powinniśmy obojętnie przechodzić obok krwiobusa. W okresie wakacji krew jest niezwykle potrzebna, zwiększona liczba zdarzeń drogowych, liczne urazy. To wszystko sprawia, że z magazynów w rekordowym tempie ubywa życiodajnego płynu. Do tego trzeba dodać, że w wakacje ze względu na urlopy krew oddaje mniej osób. Zakłady pracy często w sezonie letnim robią przerwę od akcji krwiodawczych.
Jest duże zapotrzebowanie w okresie letnim, bo nie tylko zabiegi terminowe, planowane, ale wiadomo, to jest okres wyjazdów, wypadków.
Charakterystyczny czerwony krwiobus pod Urzędem Marszałkowskim zatrzymuje się dokładnie 3 razy w roku, w marcu, lipcu i listopadzie. Urzędnicy regularnie oddają krew, a o swoich akcjach zawsze z wyprzedzeniem informują zielonogórzan i starają się w ciekawy sposób zachęcić mieszkańców do uczestnictwa. W tym przypadku każdy, kto oddał krew, otrzymał pachnące świeże pomidory i wejściówkę na basen w Drzonkowie.
To tak nietypowo, żeby przyciągnąć, żeby zainteresować. Mamy lato, więc warzywa bardzo świeże, czerwone, tak jak krew. Już kilka osób przyszło właśnie skuszone naszą ofertą pomidorową i oddało krew.
Osoby, które oddają krew, zaznaczają, że pomidory to ciekawy pomysł na promocję, ale krwi nie oddają za coś, chcą pomóc.
Zawsze mi chciałam pomagać innym, no i to jest świetny sposób. A poza tym może kiedyś ja niestety będę potrzebować.
Na pewno będę chodzić regularnie 4 razy w roku.
A oddania krwi nie trzeba się w żaden sposób obawiać. Trzeba być pełnoletnim, przyjść do stacji, wypełnić ankietę i gdy lekarz stwierdzi, że nie ma przeciwwskazań, można zostać dawcą. Co bardzo ważne, rano przed oddaniem krwi należy zjeść lekkie śniadanie i dobrze się nawodnić. Każdy dawca otrzymuje od stacji krwiodawstwa paczkę energetyczną, tak zwany ekwiwalent kaloryczny, czyli 10 czekolad i puszkę słodkiego napoju.
Trzeba być oczywiście osobą pełnoletnią, zdrową, zdrową w danej chwili i bez obciążeń chorobami przewlekłymi, które tam są wymieniane w ankiecie. No i trzeba być po śniadaniu, wypoczętym.
W ostatnich latach tylko w Urzędzie Marszałkowskim w czasie akcji krwiodawczych udało się zebrać kilkadziesiąt litrów krwi.